Międzynarodowy Dzień Osób Starszych rozpoczął się w piątek 12 października od uroczystej inauguracji Nowego Roku Uniwersytetu Trzeciego Wieku działającego przy Miejskim Domu Kultury w Stalowej Woli. Dzień później na seniorów czekała masa atrakcji. Wszystko rozpoczęło się od przemarszu seniorów spod MDK. W Spółdzielczym Domu Kultury odbyła się już główna część Powiatowego Dnia Seniora.
Pomysł na organizację Dnia Seniora wziął się stąd, że tutaj klub Promyk wyszedł z taką inicjatywą, zaprosił inne kluby do współpracy, stowarzyszenia tutaj z powiatu stalowowolskiego, no i oczywiście nas, ze względu na to, że jesteśmy jednostką samorządu terytorialnego, no i mamy, że tak się określę, środki na to. Pomysł narodził się tak jakby od samych seniorów. Postanowiliśmy się dołączyć do tego pomysłu, a że powiat już związany jest z seniorami również od panelu SOS Starzejemy się, który miał miejsce w lipcu tego roku. Postanowiliśmy zrobić coś dla seniorów tutaj z naszego powiatu, zorganizować dla nich taki dzień, na którym i zarówno mieliby część artystyczną, część sportową i zarówno specjalistyczne poradnictwo. Mogliby również skosztować smakołyków i przede wszystkim spotkaliby się wszyscy razem na tym wydarzeniu. Przede wszystkim przemarsz, który miał miejsce spod MDK-u tutaj do SDK-u, miał na celu pokazać mieszkańcom, że seniorzy są naprawdę liczną grupą społeczną, jeżeli chodzi o nasz powiat. Osób w wieku 70 lat i powyżej mamy około 10 tysięcy, także jest dla kogo organizować takie wydarzenia i przede wszystkim no, myślę, że jest od kogo się również uczyć, także jest to taki też apel dla młodych, żeby opiekowali się osobami starszymi.
W sali widowiskowej seniorzy spotkali się z Jadwigą Krudysz-Starzec, która jest jedną ze 100 geriatrów pracujących w naszym kraju. O tym, jak nie dać się oszukać na wnuczka, opowiadał aspirant sztabowy Andrzej Walczyna z Komendy Powiatowej Policji w Stalowej Woli. Później swoje artystyczne talenty i działalność zaprezentowały kluby seniora i stowarzyszenia z powiatu.
My jesteśmy jako powiat stalowowolski otwarci na współpracę z Wami, z Waszymi środowiskami. I wykorzystajmy również to święto, to dzisiejsze spotkanie na to, żeby wymienić się pomysłami. Z jednej strony poświętować, z drugiej strony my przygotowaliśmy coś dla Was. Są przedstawiciele starostwa podczas później tych pokazów. Chciałbym, żebyście zgłosili swoje sugestie, żebyśmy mogli jeszcze na przyszły rok jak najlepiej przygotować te obchody.
Kolejnym punktem imprezy było wręczenie nagród w konkursie Smaki naszej babci. Potem można już było do woli kosztować wspaniałych potraw, na których widok niejednemu ciekła ślinka. Wszyscy chętni mogli również potańczyć pod okiem Justyny Sobkiewicz-Skrzypek i Urszuli Wieczorek.
Konkurs Smaki naszej babci jest inicjatywą tutaj naszego powiatu, a udział biorą stowarzyszenia zarówno z gmin powiatu, bo jest gmina Bojanów, jest gmina Pysznica, jak i tutaj ze Stalowej Woli. Większość klubów bierze praktycznie udział w tym konkursie, bo jest i klub Promyk, Radość Jesieni, klub Pod Topolami i jeszcze różne inne stowarzyszenia. Mieli za zadanie przygotować tutaj potrawy, które miałyby swoją tradycję oczywiście wykonania, ładnie je ozdobić, bo estetyka wykonania również się będzie w tym konkursie liczyła. No i oczywiście będzie się liczył również smak. Mamy też jeszcze inny podmiot, bo jest spółdzielnia socjalna Sami Sobie. Także są i przekąski, i dania obiadowe, i zupy, i desery, i nalewki, i różnego rodzaju jeszcze inne dania, także będzie można wielu rzeczy posmakować, a każde stowarzyszenie dostanie nagrodę. Mamy aż przewidzianych 7 nagród głównych, wyróżnienia i również tutaj nagrodę specjalną, także myślę, że każdy odejdzie stąd zadowolony i uśmiechnięty.
W międzyczasie można było skorzystać z porad stomatologicznych, makijażu dla kobiet 55+ czy z badania słuchu. W holu SDK zaprezentowało się kilka stoisk, m.in. był punkt informacyjny, w którym porad udzielali pracownicy Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej, Domu Pomocy Społecznej, Zakładu Pielęgnacyjno-Opiekuńczego. Można było również zapisać się do programu Aktywni 60+. Osoby powyżej 55 roku życia zachęcane były do wzięcia udziału w bezpłatnych zajęciach sportowych. Na seniorów czekały ćwiczenia na zdrowy kręgosłup, ćwiczenia z piłkami, siatkówka plażowa i zajęcia z zumby.
Na Dniach Seniora również mamy swoje stoisko Aktywnych 60+. Zapisujemy wszystkich chętnych do otrzymania bezpłatnych kart rabatowych w instytucjach samorządowych, jak i również firmach prywatnych, które przystąpiły już do naszego programu. A warto, warto, ponieważ firmy dają aż 40% upustów na swoje produkty, usługi w swoich firmach. A więc karta jest wydawana za darmo w Urzędzie Miasta. Wystarczy złożyć wniosek i z takiej karty korzystać na terenie naszego miasta.